Witajcie na moim kanale Golf trzysta dziewięćdziesiąt pięć. W tym odcinku zaprezentuję mój stary, nie, nieużywany zestaw klawiatury i myszy marki Tracer Booster E T R K sześćset sześćdziesiąt sześć R F U S B. Kiedyś dostałem na gwiazdkę ten prezent od świętego Mikołaja. Zestaw klawiatury i myszy. I w tym jest w myszce. Ca-, nie, myślałem, że brakuje ten odbiornik U S B, ale na szczęście cały czas w tej myszce na, i cały czas i w ogóle nie wyjął tego odbiornika U S B. A tutaj mamy klawiaturę bezprzewodową, a tutaj jest dioda, jak się bateria wyczerpuje. Jeszcze pokażę wam z tyłu te klawiatury. W tym jest bate-, w tym mam wcześniej wkładaną baterię typu A A A. Jedna, jedna bateria oczywiście. W tej myszce też jest wkładana bateria. Też A A A to samo. Je też jedna bateria. A tutaj jest laser, który można poruszać myszką. A z przodu mamy lewy przycisk, prawy przycisk, rolka przewijania i przycisk szybkości wskaźnik, szyb, szyb, szybkości wskaźniki myszy, który może szybciej, wskaźnik szybciej porusza, a wolniej ruszasz, ruszacie. No dobra. I jeszcze wyjmuję teraz odbiornik U S B z myszy. O, i jeszcze mam problem, że zgubiła mi się ta ten pokrywka od ba-, na stosujące baterię. Ale to mi nie przeszkadza. Ale jest teraz mi niepotrzebny ten, ten, ta pokrywka zasłaniająca baterię. Dobra. I teraz podłączam odbiornik U S B myszy i klawiatury do telewizora Smart T V. Sprawdzimy, czy myszka działa. Myszka działa. No dobra. To teraz wchodzimy, sprawdzimy, jak to działa ta klawiatura. Dobra. Wciskamy, no. Teraz pobawimy się klawiaturą. Teraz wchodzimy w przeglądarkę internetową.
Wchodzimy teraz na przykład Google. A sprawdzimy, jak to działa myszka. Myszka oczywiście działa. Sprawdzimy, jak to wygląda, jak to wygląda, jak to działa ta, ten szybkość wskaźnika myszy. Dobra, teraz coś piszemy. Co wpiszemy? A może na przykład wzmacniacz głośnikowy na przykład. Wybieram ten, tę wyszukiwaną frazę i wybierzemy w grafikę. I, szysz, i, i, i jest sprawna rolka przewijania. Wszystko jest sprawne. Myszka i klawiatura bezprzewodowa od Tracera. No dobra. Zamykamy tę przeglądarkę internetową. O, tylko że mam problem. Jak wciskam konkretnie, czyli numlock, caps lock czy scroll lock, to niestety nie, nie działa, niestety diody nie działają, przykro mi. Chciałem o, o skręcić klawiaturę, ale niestety zepsułem te diody, ale te klawisze wszystkie się sprawia, tylko diody nie. Bo myślałem, że już nie będę używał w ogóle klawiatury myszy bez odbiornika U S B, ale na szczęście odbiornik U S B cały czas był w myszce. Więc teraz, be, bez te, więc teraz będę używać klawiatury i myszy. Dobra, no, no to na tyle na moim filmiku. I co, podobał się mój filmik? Jak się podoba, to dawajcie łapkę w górę. A jak nie, to trudno. Subskrybujcie mój kanał, żebyście mieli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale. No i co, ja wam nie przedłużam czasu spędzonego z moją rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć!